Witam serdecznie, kochani, spod znaku Panny w tym czytaniu kart tarota dla Was na czerwiec, na nadchodzący miesiąc. Zaczniemy to czytanie od postawienia kart na troszkę takie bardziej przyziemne sprawy, materialne, tak? Zaczniemy od pracy, obowiązków, tu finansów. No i muszę powiedzieć, Panny, że nie wygląda to wcale, wcale źle. Co tutaj mamy w planach i przedsięwzięciach Waszych? Ok. I jak to zdrowie, samopoczucie będzie Wasze wyglądało? Też mam wrażenie, że nie jest najgorzej. Potem przejdziemy do czytania bardziej osobistego, związanego z bliskimi, przyjaciółmi, ale miłością także. Będzie dla singli czytanie. Moi drodzy, zostańcie do tego czasu. Nie zapomnijcie też zostawić lajka, zasubskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Można to zrobić w opisie filmiku, gdzie też jest kontakt do mnie, jeżeli ktoś by chciał się umówić na przykład na prywatne czytanie. Ale my patrzymy, co się dzieje już tu na stole i mamy, no, w kwestiach tych materialnych widzę całkiem dużo dobrego. Szczególnie jeżeli pracujecie nad czymś, jeżeli w ogóle podejmujecie jakieś, no, działania zawodowe, <laughs> tak, ale nie tylko, bo ósemka denarów mówi o braniu udziału w jakimś projekcie, w którym musimy włożyć energię i czas, żeby on przyniósł konkretny efekt, nie? Czyli pracujemy nad czymś, tak? Jeżeli chodzimy do pracy, no to bardzo często odnosi się to po prostu do samej tej rzeczonej pracy i wtedy naprawdę wszystko wychodzi dobrze. Nie ma niczego, co byście mogli sobie zarzucić albo ktokolwiek inny mógłby wam zarzucić. Ta praca zostanie wykonana dobrze, ale z racji tego, że ten opis jaki jest, taki jest, to nie znaczy, że to chodzi tylko o pracę. To może się wiązać z konkretnym jakimś waszym projektem, na przykład na boku, czy czymś, w co władujecie teraz bardzo swojego dużo czasu i energii, nie wiem, ogarniacie ogródek, robicie sobie jakiś mini remont w domu sami na własną rękę po godzinach. Tego typu rzeczy. Tu widzę, że zdecydowanie będzie to szło w dobrym kierunku, bo nie, tak jak mówię, nie możecie niczego sobie zarzucić. A karta Królowej Pucharów wręcz mówi przeciwnie, że nie tylko nikt wam niczego nie będzie, ani wy sami sobie niczego nie będziecie mogli panny zarzucić, ale wręcz, że będziecie mogli liczyć na pewne uznanie otoczenia, tak? Będą inne osoby z was zadowolone, będą inne osoby z was dumne i okej, fajnie, duma, wiecie, nie postawi nam obiadu na stole, ale często właśnie w kontekście tych kwestii materialnych jest to wiecie, dostrzeżenie starań. Jest to to, że ktoś faktycznie zwraca na Was uwagę, docenia to i to może się przekładać po prostu na fizyczny zysk, tak? Czyli nie wiem, może jakiś tam podwyżkę, awans, uznanie potem waszych kompetencji i może właśnie, no, nie wiem, zasugerowanie jakiejś zmiany w miejscu pracy czy rozwoju. Ogólnie coś dobrego z tego wyniknie, tak? Że będziecie mieli, no wiecie, dodatkowo zapunktujecie, o, nazwijmy to w taki sposób. Jeżeli nie jest to w pracy, to może po prostu rodzinka i przyjaciele czy mąż, żona docenią ten mini remont, który robicie. Naprawdę, wiecie, będzie to miało jakiś pozytywny wydźwięk. W kwestiach finansowych widzę, mamy tu kartę siły. Ja sądzę, że ona się tyczy kwestii finansów, gdzie no, wyjdzie sytuacja, z której też będziecie bardzo zadowoleni, ale ona będzie wynikała z waszej decyzji. Czyli bardzo często może jakaś, nie wiem, może w coś zainwestowaliście i teraz to przynosi jakieś dywidendy, może kupujecie coś, co się albo kupiliście już nawet, ale korzystacie z tego w czerwcu i będzie widać, że to był naprawdę dobry zakup, w naprawdę dobrej cenie, wiecie, patrzycie potem po 2 tygodniach, ile to teraz kosztuje, nie? Bo się pytają was znajomi, co za wspaniały tam przedmiot macie, patrzycie, a jest tam o 30% droższe niż jak wy to znaleźliście, więc będzie tutaj taka konkretna jakaś sytuacja, z której będziecie zadowoleni w tych finansach, tak? I to wynika z waszych działań. Co do planów i przedsięwzięć panny, tu okej, pewne rzeczy. Dwie rzeczy dokładnie nawet. Pierwsza, zacznijmy od tych trochę mniej przyjemnych, ale też dramatu nie ma. Panny z jakiegoś działania, z jakiegoś przedsięwzięcia, planu trzeba będzie zrezygnować. Może jesteście z kimś umówieni w czerwcu na jakiś tam konkretny dzień, na jakąś konkretną godzinę i wiecie, dochodzi ten moment, kiedy to spotkanie miałoby mieć miejsce i ta osoba dzwoni do Was, mówi, że no sorry tutaj panno, ale ja niestety nie mogę, bo pracuję, bo chore dziecko mam, bo wiecie, chorą córkę i tak dalej, i tak dalej. Jest to okej, z jednej strony smutne, z jednej strony jesteście, wiecie, no chcielibyście, żeby to miało miejsce. To nie jest tak, że się zmuszacie, żeby wziąć w tym udział, Ale z drugiej strony jest takie poczucie, że no szkoda, ale fajnie, bo może akurat ten wieczór mi się zwolni i mogę zrobić cokolwiek innego. Nawet jeżeli jest to po prostu poleżenie sobie na kanapie i poglądanie seriali, gdzie może w przeciągu tego miesiąca, wiecie, nie zdarza Wam się to często, taka możliwość, żeby w spokoju tak ten czas spędzić, nie? Więc po prostu chodzi o to, że jest coś, co nie wychodzi, ale nie ma to jednoznacznie złej strony. Wy jesteście w stanie tą sytuację przekuć na też coś dobrego. Może nie aż tak dobrego jak oryginał, ale też coś fajnego. I teraz, moi drodzy, jest też jedna rzecz, o której tu karty konkretnie mówią. Albo będziecie mieli możliwość, albo wręcz nawet tutaj karty sugerują, że powinniście zrobić coś, co jest konkretnie dla Was. Jest to dla Was plan, jest to Wasza rzecz, którą chcecie zrobić, tak? Chcielibyście wziąć w niej udział. Czy inne osoby są w to zaangażowane? Mogą być, na przykład rodzinka, tak? Bo załóżmy, chcecie pojechać na zamek w Malborku. O, nigdy nie byliście, stwierdziliście, że kochacie zamki, jakim cudem jeszcze nie byliście na zamku w Malborku. Reszta rodzinki tak, może nie jest jakoś super zapalona do oglądania zamków, <laughs> ale mogą się zabrać, tak? I okej, wtedy jak najbardziej. Ale karty tu sugerują, że wiecie, jeżeli wy chcecie zrobić coś konkretnego dla siebie, też często, jeżeli to jest coś, co tylko i wyłącznie Was angażuje, tylko i wyłącznie Wy to będziecie robili, czyli załóżmy chcecie odpocząć od ludzi <laughs> i sobie pojechać na ryby, tak? Jest to coś, co tylko Wam sprawi radość, bo będziecie sami ze sobą, spoko. Warto taką rzecz zrobić. Tu karty mówią, że jeżeli pojawi się taka szansa, to czy taka możliwość, taki czas, tak, kiedy będziecie mogli to zrobić, to nie bójcie się z tego skorzystać, powinniście nawet z tego skorzystać, tak? Trzymać się tej myśli, nawet jeżeli myślicie, nie, no najpierw spytam, co tam dzieciaki by chciały. No a dzieciaki jak zwykle chcą grać tylko na konsoli, <laughs> więc no to i tak macie wolne wtedy, nie? Moi drodzy, popatrzmy, co się dzieje w kwestiach zdrowotnych i tak jak mówiłem, nie ma tutaj jakiegoś dramatu, znaczy wręcz przeciwnie, no jest całkiem dobrze, ja trochę źle ubrałem to w słowa, teraz doszukiwać się będziemy dramatów tutaj. Panny, spokojny czas dla waszego zdrowia też. Królowa Denarów mówi, że jest ok, tylko że trzeba, jeżeli macie jakieś dolegliwości, jeżeli wiecie, jakąś kurację przechodzicie, to trzeba na nią mieć baczenie. Czyli najczęściej tak w tym kontekście oznacza to, po pierwsze, wzięcie Udziału w tych badaniach, czy poddaniu się tym badaniom, które macie zaplanowane. Albo też sprawdzenie po prostu, czy macie wszystkie recepty wykupione, macie wszystkie leki pod ręką. Jeżeli będziecie je brali, to będzie dobrze, tak? Będzie ok. Za to karta kochanków troszkę sugeruje, żebyście uważali, jeżeli podejmujecie się jakiejś aktywności fizycznej. Szczególnie jeżeli, wiecie, macie raczej taki, jak większość z nas, no nie ukrywajmy w obecnym czasie, trochę bardziej taki jednak statyczny tryb życia i wtedy jakiś jeden weekend postanowiliście, idę na, wiecie, wycieczkę pieszą 50 km, bo kiedyś za młodu tak robiłem. Albo kolega wyciąga was na tenisa i żebyście przez pół dnia grali w tego tenisa. Szczególnie takie momenty takiego wytężonego wysiłku, tak, gdzie wy nie jesteście do niego przygotowani, mogą zakończyć się jak czym? Kontuzją jakąś. Więc uważajcie, jeżeli podejmujecie się jakichś właśnie tego typu bardziej aktywnych, żywotnych działań fizycznych, żebyście właśnie potem na przykład na następny dzień nie obudzili się z takimi bólami, że z łóżka nie wstaniecie, nie? Dobra, panny, co się dzieje w tych sprawach bardziej osobistych? Zacznijmy od spraw rodzinnych, czy tych bliskich Wam osób, przyjaciół rodziny, ok, a także zobaczmy, jak w tej miłości karty, co tu karty przedstawiają. I moi drodzy, będzie tutaj interpretacja tak dla osób, które są w związku, jak i dla singli. Pamiętam o Was single, nie martwcie się. Ale popatrzmy najpierw, co w tej rodzinie, co u tych bliskich słychać panny, tak? I okej, tu jest kilka rzeczy, kilka różnych rzeczy zupełnie, bo widzę, że okej, zacznijmy rzeczy po kolei, tak? Rozbrajać to po kolei, żeby nie było. Pustelnik wskazuje, że dowiecie się czegoś o kimś, co będzie w sumie dla Was ważne. I teraz tak, czym to się różni od arcykapłanki? Różni się tym, że to nie jest jakaś ukryta wiedza. To nie jest jakaś rzecz, którą ktoś ukrywał, nie chciał się dzielić z innymi. Tu jest coś, czego się dowiadujecie, bo w trakcie rozmowy po prostu to wychodzi. Tak, to nie jest jakaś wstydliwa rzecz, to jest, no może być jakaś wstydliwa rzecz, jeżeli ta osoba bez większego problemu o takich sprawach mówi. Ten wasz przyjaciel, załóżmy, spotkacie się z nim na kawę. Więc ta karta pustelnika wpłynie Może wpłynąć na to, jak postrzegacie kogoś, tak, poprzez to, czego się o tej osobie dowiecie i najczęściej jest to na dobre, tak, to nie jest na złe, na szczęście, więc nie spodziewajcie się, że tam wyjdą jakieś naprawdę jakieś brudy. Raczej, jeżeli ktoś chce się przyznać do tego, że robił coś niefajnego, to też będzie właśnie takie otwarcie się przed wami, nie? Więc raczej to taka informacja, która no, zacieśnia więzi, tak? Nawet jeżeli, mówię, w samej swojej takiej konkretnej naturze nie jest może najbardziej pozytywna to wiadomość. Moi drodzy, ale okej, ale ta karta pustelnika może też być informacją, której się dowiecie, że na przykład ciocia przeprowadza się do innego miasta albo jedzie za granicę i tam chce zostać. Taka informacja to też może być, taka po prostu, wiecie, prosta na twarz, nie? Bez aż tak wielkiej głębi. Piątka buław mówi o tym, że będziecie w tym miesiącu trochę bardziej rozchwytywani, rozrywani. Możliwe, że ta rodzinka wasza, ci bliscy będą od was chcieli jakiejś rzeczy. I teraz ja to mówię z premedytacją, że chcieli od was jakiejś rzeczy, bo to mogą być fajne rzeczy. Mogą chcieć was, wiecie, gdzieś tam zaprosić, żebyście pojechali, żebyście odwiedzili. Może oni sami też są w okolicy i chcą was odwiedzić. Ale to mogą być też takie sprawy, no, że po prostu ktoś od was, powiedzmy, że czegoś oczekuje, tak? Może nawet nieświadomie. Dzieci często tak mają, że wiecie, robią pewne rzeczy i my musimy wokół nich tam biegać. One nawet nie zdają sobie sprawy, ile ze strony rodzica jest to zachodu, żeby zrobiły najprostsze rzeczy, tak? I one nieświadomie oczekują tego, że wy te rzeczy dla nich zrobicie. No, miejmy nadzieję, że kiedyś to docenią. Ale no, może to być też ktoś z rodziny, kto oczekuje jakiejś pomocy, jakiejś podwózki, wiecie, tego, że zabierzecie kogoś do lekarza i tak dalej, i tak dalej. To nie są złe rzeczy w większości, to są rzeczy, które po prostu bierzecie w nich udział. Musicie poniekąd, tak, albo jest wskazane, żebyście brali w nich udział, ale no po prostu będzie tego całkiem sporo i to może was odrobinkę w ten kontakt, nadmiar tego kontaktu może was troszkę przytłaczać. Ósemka, mamy też ósemkę tutaj denarów, która, no wiecie, tak jak tutaj było też ósemka denarów, to tutaj może ona oznaczać dwie rzeczy. Jeżeli razem z kimś bliskim podejmujecie się jakiegoś projektu, działania wspólnego, gdzie oboje staracie się, żeby wyszło dobrze, to taka współpraca wychodzi. Nie wiem, z szwagrem naprawiacie samochód, tak? Z szwagrem to wszystko można robić podobno. <laughs> Ale ósemka denarów też mówi o tym, że jeżeli macie jakąś relację, którą chcecie pogłębić, chcecie, żeby tu coś z niej więcej wyniknęło, to też to jesteście na dobrej drodze, tak? To też to faktycznie zaczyna działać i wasza wizja tego, jak pewne rzeczy powinny wyglądać, jest słuszna i działa. Kochani, jeżeli chodzi o kwestię miłości, zacznijmy od osób, które są w związku i mamy tu dziesiątkę denarów, ale do tego dojdziemy troszkę później. Najpierw powiem o tej czwórce i trójce pucharów. To wskazuje na pewną taką nierówność, tak? Taki pewien dualizm panny, jeżeli chodzi o rzeczy, które się dzieją, tak? Czyli tak fizycznie się dzieją. Czyli będą dni, kiedy niespecjalnie będziecie spędzali ten czas razem, więc nawet jeżeli, wiecie, mieszkacie razem, wiadomo, to mogą być dni, gdzie no, zajmujecie się jakimiś sprawami, domem, własnymi rzeczami, tak? I niespecjalnie też wchodzicie w takie bezpośrednie interakcje ze sobą, żeby to miało wpływ na wasz związek, zły czy dobry, tak? Tu nie ma znaczenia, czyli po prostu takie dni, kiedy dajecie sobie luz, nie? Od siebie, bo musicie się innymi rzeczami zająć i to jest okej czasami. Ważne, żeby się nie przedłużało, a tutaj nie wydaje się, żeby się przedłużało, bo mamy też trójkę pucharów i to znaczy, że te chwile, które spędzacie razem, które faktycznie będziecie razem tutaj robić, są naprawdę przyjemne, są naprawdę fajne i będą właśnie takie przyjemne i fajne, tak? Więc dni, w których się nic nie dzieje i dni, w których jak się coś dzieje, to będzie to naprawdę fajne. I dlaczego mówię, że to raczej nie będzie te dni takiej, powiedzmy, że spokoju między wami, one nie będą w żadnym wypadku straszne, no bo po pierwsze są te przeciwstawne chwile, a po drugie mamy dziesiątkę denarów, czyli wy w tej relacji będziecie czuli się bezpiecznie, tak? Czy będziecie mieli chwilę taką, w której faktycznie pomyślicie, o jak to fajnie, że jestem z tym lub że jestem z tą osobą w związku, czy też może bardziej to podświadomie będzie poczucie, że czujecie się bezpiecznie, ale ważne, że tak będzie, moi drodzy. I teraz tak, jeszcze jest tutaj taka szansa, że jeżeli macie jakieś takie ciche dni obecnie, to jest tutaj wyjście z tych cichych dni, nie? Więc w czerwcu panny raczej nic złego się nie wydarzy. Jeżeli jesteście singlami panny, to tu karty mówią, że okej, że powinniście, jeżeli szukacie kogoś oczywiście, no bo jeżeli jesteście singlami, ale nikogo nie chcecie spotkać, nie chcecie ten, to może to już to czytanie, ta część czytania niekoniecznie jest dla was. Ale W tym wypadku widzę, że może pojawić się, szczególnie w trakcie jakichś spotkań społecznych, tak, szeroko pojętych, nie wiem, znajomi się spotykają, tak, jest jakiś grill, gdzie ktoś tam się zjawia, może pojawić się faktycznie taka osoba, której dawno nie widzieliście. Kiedyś byliście w całkiem dobrych relacjach, ale niekoniecznie romantycznych, ale teraz taka osoba by się pojawiła w waszym otoczeniu i ona by była otwarta na relację romantyczną. Podczas takiego, no znaczy nie, że podczas tego spotkania, tylko że podczas tego spotkania no, będziecie mieli z nią, wejdziecie z nią w interakcję i ona by była pewnie otwarta, chociaż niekoniecznie też, moi drodzy, nie spodziewałbym się, żeby od razu was zaatakowała, tak, i się do was przyczepiła i dążyła do tego, ale no będziecie widzieli, że no jeżeli byście oboje wyłożyli troszkę energii na to, żeby siebie tam poznać bliżej, czy tam odnowić tą znajomość bardziej, to mogłoby tutaj coś się ewentualnego rozwinąć, panny. Więc no, jeżeli czekacie na coś takiego, to miejcie baczenie na tego typu okazję. Jaki znak zodiaku będzie miał dla Was znaczenie? Jest strzelec, czyli na strzelce, tak z znaku ascendentu słonecznego, jak i księżycowego uważamy, ale uważamy i w tym dobrym sensie, tak, że jeżeli faktycznie natrafiacie na tego kogoś z przeszłości i on jest, czy ona jest spod znaku strzelca, o, to może ten ktoś, ale też uważamy w tym aspekcie takim troszkę, no, że może się też coś wydarzyć w drugą stronę, nie? Więc po prostu jeżeli dzwoni do Was, załóżmy strzelec, przyjaciel jakiś, to wiedzcie, że może faktycznie jest to ta sytuacja, w której Wy się czegoś konkretnego o nim czy o niej dowiecie, w sensie, że to będzie miało znaczenie. To nie będą rozmowy pitu-pitu, nie? Jakieś tam o pogodzie tylko. Zobaczmy, moi drodzy, jaką mamy ewentualną przeszkodę, jaka jest dobra rzecz, która idzie w Waszą stronę, panny, i jaka jest rada kart. I tu mogę Wam powiedzieć, że jest naprawdę fajnie, bardzo fajne ułożenie kart, bo jako przeszkody to specjalnie takiej nie ma. Tak, nie ma konkretnej przeszkody, więc te rzeczy, które tutaj się dzieją, to raczej nie są sprawy, które byście zapamiętali i że w czerwcu wydarzyło się to, to i to i to było okropne, nie? Nic czegoś takiego nie będzie. Mamy też dziewiątkę pucharów jako dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, czyli coś, na co liczycie, ale niekoniecznie jesteście pewni, że to się uda, bo dziewiątka pucharów mówi o tym, że trochę okoliczności i szczęście, taki zwyczajny fart tutaj zadziała i wam pomoże, moi drodzy.
Więc tu w tym wypadku faktycznie coś takiego się przydarzy, tak się trafi i to będzie naprawdę, naprawdę dobrą rzeczą, tak? Więc jeżeli macie jakieś takie swoje, na coś liczycie, nie? Tak wewnętrznie trochę trzymacie kciuki, to tu ewidentnie może to do Was dojść i może się pojawić. I teraz tak, siódemka mieczy jako rada kart. Nie wtryniajcie się w cudze sprawy, które Was nie dotyczą. To jest tak naprawdę główna ta kwestia. Ewentualnie nie eskalujcie problemu, jaki załóżmy się pojawia jakaś kłótnia, ale wy nie będziecie się tutaj raczej kłócić z nikim. Karta siódemki mieczy mówi, że jeżeli są jakieś rzeczy, które was nie dotyczą bezpośrednio, nie są z wami, nie są tutaj z wami związane, to nie wchodźcie w nie w butach, nawet jeżeli ktoś by chciał was wepchnąć w to, nie? Na przykład, ej ty, no weź tutaj powiedz mu coś, nie? A wy powiedzcie, to nie jest moja sprawa, nie? Nie mój cyrk, nie moje małpy, nie zajmuję się tą rzeczą, znajdźcie rozwiązania sami, nie? Tutaj jest najwyraźniej taka rada, żeby właśnie tak do tego podchodzić. Moje drogie panny, rozkład dla Was na czerwiec. Mam nadzieję, że coś tutaj pojaśnił. Życzę Wam wszystkiego dobrego z tego rozkładu, co się by miało wydarzyć i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!